Cześć! Świetny i niedoceniany samochód segmentu D. Dobrze wykonany, duży i do tego z bardzo dobrymi dieslami. Tak można w skrócie opisać karierę Peugeota 508, chociaż nigdy nie sprzedawał się tak dobrze jak jego niemieccy konkurenci. Dzisiaj właśnie zaprezentujemy Peugeota 508 pierwszej generacji, a Wy nie zapomnijcie zasubskrybować kanału poniżej, ponieważ nasze filmy pojawiają się co tydzień. Zaczynamy! Peugeot 508 produkowany był od 2010 do 2018 roku. Ogólnie to auto może się podobać. Mamy tutaj przetłoczenia na masce, to wyznaczone miejsce na znaczek. Grill jest chromowany, troszeczkę moim zdaniem za mały, ale na szczęście po liftingu w 2014 roku znaczek został przeniesiony w to miejsce, dzięki czemu grill został powiększony, zyskał na charakterze, podobnie zresztą jak lampy. Ogólnie jest to auto duże, szerokie, chociaż może się tak nie wydawać, ponieważ jego linia bardzo mocno opada ku tyłowi. Bagażnik? Tutaj troszeczkę brakuje charakteru. Chciałoby się trochę więcej przetłoczeń. Szyba bardzo mała, wydaje mi się, że będzie ograniczać widoczność podczas jazdy. Do tego podobają mi się także chromowane relingi, ramki okien czy klamki. A teraz zajrzyjmy do środka. Nasz egzemplarz ma bogate wyposażenie. Mamy tutaj m.in. jasną skórzaną tapicerkę, panoramiczny dach, nawigację czy wyświetlacz head-up, który jest ustawiany w tym dziwnym moim zdaniem miejscu. Miejsca jest wystarczająco, jak dla osoby o moim wzroście, czyli 1,80 m. Nie ma tutaj ani problemu z miejscem nad głową, ani problemu z miejscem na nogi. Konsola centralna stanowi taki monolit, jak w większości współczesnych aut z podłokietnikiem, który jest wygodny, regulowany na długość, nie jest regulowany na wysokość, chociaż schowek jest śmiesznych rozmiarów. W ogóle to jest największa bolączka tego samochodu. Nie ma tutaj kompletnie miejsca, żeby włożyć telefon. Tutaj taki symboliczny schowek, może tam kluczyk byśmy mogli tylko włożyć. Schowek pasażera może nie jest najmniejszy, ale też rewelacji nie robi. Uchwyty na kubek w tym miejscu, które są tak samo udane jak moja fryzura w tą pogodę. Zobaczcie. Ani nie pomieści naszego termicznego kubka, a nawet jeśli włożymy tutaj jakiś napój i przejedziemy po progu zwalniającym, to mamy całą elektronikę zalaną. I żeby nie było, że zachwycałem się tym w BMW. Było to w tym miejscu, co skutkuje w najgorszym przypadku oblaniem nóg naszego pasażera. Chociaż to jest w standardzie, więc już nie będę tak narzekał. Ogólnie wyposażenie Peugeota 508 w wersji standardowej jest całkiem zadowalające. W tym miejscu znajdziemy system sterowania multimediami, podobny do MMI znanego z Audi albo iDrive znanego z BMW, chociaż moim zdaniem nie jest tak samo intuicyjny. Bawiłem się tym od kilku dni i nadal to sprawia małe problemy. Tak samo Dźwignia zmiany biegów wymaga tego, aby pokonywać określoną ścieżkę widoczną tutaj i to może przy pierwszym kontakcie sprawiać pewne problemy. Poza tym panel klimatyzacji czy radia jest bez zarzutu. Bardzo fajne wrażenie robią zegary, które są podświetlane na biało, mają czerwone wskazówki, które jeszcze przy starcie wykonują taki charakterystyczny dla sportowych aut pełen ruch po zegarach. Jeszcze jeden sportowy akcent to manetki zmiany biegów, które bardzo mi się podobają. Ale za to kierownica niezbyt już mi się podoba. Jest duża, ma sporo przycisków, ale mogłaby być troszkę ładniejsza. Jest tutaj wygodnie, fotele mają elektryczną regulację, do tego mają także regulację długości siedziska, przez co siedzi się faktycznie bardzo wygodnie. Sprawdźmy, czy tak samo wygodnie jest z tyłu. No, trzeba przyznać, że tutaj też jest bez zarzutu. Sporo miejsca na nogi, sporo miejsca nad głową. Mamy tutaj podłokietnik, chociaż to, <laughs> no tego nie można nazwać uchwytem na kubek, bo tutaj nic się przy nawet delikatnym ruszaniu nie utrzyma. Tak samo symboliczny jest otwór do bagażnika, który na pewno nie pomieści snowboardu, no ale może jakieś dziecięce narty. Kanapa składa się w ten sposób. Nie mamy tutaj wyraźnego uskoku, jest po prostu takie łagodne wzniesienie. Pasażerowie z tyłu nie będą narzekać. Kanapy są ładnie wyprofilowane, mają fajne przeszycia, mają tutaj także nawiewy klimatyzacji. Czas na test bagażnika. Chciałoby się powiedzieć, że pogoda nas zaskoczyła jak polskich drogowców, ale ten żart już jest dawno nieaktualny. Klapa bagażnika otwiera się automatycznie. Mamy tutaj praktyczne rozwiązania takie jak haczyki, siatki czy gumy na bokach bagażnika. Pojemność w zależności od źródła od 512 do 612 litrów zależne jest od tego na przykład, czy jest to wersja hybrydowa, czy nie. Najbardziej miarodajny test walizek. Zobaczmy, czy uda się zamknąć roletkę. Udało się. Bagażnik jest bardzo duży, mamy tutaj jeszcze spory zapas. Zobaczmy teraz, jak ten dwulitrowy diesel sprawdzi się w jeździe. Peugeot 508 pierwszej generacji podczas jazdy bardzo pozytywnie zaskakuje. Jest tutaj o wiele bardziej twardo, z takim lekkim zacięciem sportowym, wbrew tej obiegowej opinii o miękkich francuskich autach. Z przodu mamy MacPhersona, z tyłu układ niezależnych wahaczy. Wyjątkiem jest tutaj wersja GT, gdzie z przodu także występują wielowahacze.
Układ kierowniczy jest precyzyjny, naprawdę prowadzi się bardzo dobrze i nie mówię tylko tego dlatego, że to wnętrze oddziela mnie dzisiaj od tej niezbyt udanej pogody, ale faktycznie naprawdę przyjemnie się jedzie. Myślę, że taka 508 to jest bardzo fajna alternatywa na przykład do Passata albo Mondeo. Pamiętajmy, Peugeot 508 występował w takiej wersji, jak my dzisiaj testujemy, czyli SW, kombi oraz w sedanie. Jest tylko jedna rzecz, do której bym się przyczepił, jest to widoczność. Tak jak podejrzewałem, mała szyba z tyłu, duże słupki D sprawiają, że widoczność do tyłu jest słaba. Lusterka też nie są zbyt duże i pomimo tego, że mamy czujniki parkowania z przodu i z tyłu, to i tak przy manewrowaniu nie jest zbyt przyjemnie. Automatyczna skrzynia biegów, którą tutaj mamy, pracuje bardzo przyjemnie. Zmiany są płynne. Można powiedzieć, że jest taka dostojna. Przyjemnie płyniemy, nie szarpie, nie jest ona sportowa, więc jeżeli ktoś lubi taką agresywną jazdę, to nie do końca będzie mu odpowiadać, ale myślę, że wiele osób preferuje właśnie taką przyjemną, delikatną zmianę biegów. W zakrętach też trzyma się całkiem nieźle. Bardzo mi się podoba trzymanie boczne tych foteli. Naprawdę można się w nich zatopić. Jeśli chodzi o przyspieszenie, producent podaje, że z automatyczną skrzynią biegów przyspieszymy do 100 km na godzinę w 9,5 sekundy, a z manualną skrzynią biegów powinno się to udać o 0,6 sekundy szybciej. Jak na takie auto, całkiem dobry wynik. Teraz czas na test wyciszenia wnętrza. Warunki są nie do końca dobre, ponieważ pada i wieje, ale pomiaru musimy dokonać. 90 km na godzinę, ta droga co zawsze, gładka, no i decybelomierz. Sprawdźmy. Podobnie jak przy moich pierwszych wrażeniach z samochodem, wynik oscyluje w okolicach 61 decybeli, co jest wynikiem całkiem niezłym, ale na przykład gorszym od Qashqai'a. Chociaż może mieć na to wpływ kilka rzeczy, na przykład to, że tutaj mamy pod maską diesla. A teraz rzućmy okiem na tabelę z wynikami naszego testu spalania. Tradycyjnie 90 km na godzinę, 140 km na godzinę na autostradzie oraz jazda miejska. I tutaj muszę przyznać, że jestem miło zaskoczony. Duży, wygodny, dobrze wyposażony samochód z automatem, a i tak spalanie na zadowalającym poziomie. A teraz spójrzmy na zestawienie kosztów przeglądu zerowego, który warto zrobić zaraz po zakupie auta, oraz tabelę poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich, gdybyśmy mieli większego pecha. Co może napędzać 508? Silniki diesla, benzynowe oraz jedna hybryda.
Silniki benzynowe to jedynie 1.6, opracowany wspólnie przez PSA oraz BMW w różnych wersjach mocy. Mamy 1.6 VTI wolnossące o mocy 120 oraz turbo doładowaną wersję THP o mocy od 155 do 165 koni mechanicznych. Wszystkie mają wtrysk bezpośredni, co utrudnia przejście na alternatywne zasilanie LPG. Benzynowe silniki mają problem z łańcuchowym układem rozrządu. Silniki w 508 są już po poprawkach, jednak trzeba zachować czujność przy wyborze benzyny. W tym przypadku diesle to najlepsze rozwiązanie. Mamy 1.6 o mocy od 112 do 120 koni mechanicznych, 2.0 o mocy 140 do 163 oraz 2.2 o mocy 204 koni mechanicznych zarezerwowane dla wersji GT. Ogólnie 1.6 i 2.0 są równie udane. Różnica jest w mocy i przyspieszeniu. Silnik 2.2 może być droższy w utrzymaniu z powodu droższego sprzętu oraz rzadkości występowania. Na co trzeba uważać przy silniku diesla? Na sprzęgło z kołem dwumasowym, filtr cząstek stałych, EGR, turbinę, czyli na to, co w każdym nowoczesnym silniku. Wersja hybrydowa? To jednak francuskie podejście pod prąd. W czasie, kiedy hybrydy są już popularne, a diesel stał się passé, Peugeot stworzył hybrydę silników elektrycznych napędzających koła tylne i diesla odpowiadającego za napęd przedniej osi. Rzadka konfiguracja, ale mi się podoba kreatywne podejście Francuzów. Jednak jestem ciekaw, jak prawo będzie patrzeć na taki pojazd, bo z jednej strony chce się zakazać wjazdu pojazdów z silnikami diesla do centrów miast, a z drugiej strony przecież jedziemy hybrydą. Do wyboru mamy skrzynię biegów manualną, klasyczny automat sześciostopniowy zbierający całkiem dobre opinie oraz CVT, który jest zarezerwowany dla napędu hybrydowego. Czas na nasze tradycyjne podsumowanie. Trzy argumenty na tak. Po pierwsze, świetne diesle. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, nawet jeśli chce hybrydę. Po drugie, bardzo dobry stosunek ceny do jakości. I po trzecie, bogate wyposażenie, nawet w tej standardowej wersji. Oraz trzy wady Peugeota 508. Po pierwsze, brak praktycznych schowków. Przede wszystkim brakuje mi tutaj miejsca na telefon. Po drugie, słaba widoczność i duże rozmiary, co sprawia, że manewrowanie tym samochodem nie należy do najprzyjemniejszych. I po trzecie, brak sensownej benzyny do wyboru. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i koniecznie zasubskrybujcie kanał, ponieważ nasze filmy pojawiają się co tydzień. Do zobaczenia.